Jak w 30 sekund rozwiązać takie zadanie z matematyki? Już Ci pokazuję. Zobacz, w tym zadaniu na podstawie takiego rysunku mamy wskazać wartość alfy. Widzimy, że ten trójkąt jest trójkątem prostokątnym równoramiennym, ponieważ autor zaznaczył nam, że te ramiona są równej długości. W takim razie w tym i w tym miejscu będzie ten sam kąt. No a jaki to będzie kąt? Bardzo łatwo możemy policzyć, ponieważ suma trzech kątów wewnętrznych w trójkącie zawsze będzie 180. Więc zobacz, od 180 odejmujemy tą 90, a następnie dzielimy wynik na 2, ponieważ te dwa kąty są równej długości. Wówczas otrzymamy, że jest to 45 stopni. Idąc dalej, widzimy, że ten trójkąt jest trójkątem równobocznym, ponieważ wszystkie jego trzy boki są oznaczone, że mają tą samą długość. No a w trójkącie równobocznym, poza równymi bokami, są również równe kąty, więc każdy z nich będzie miał 60 stopni, bo 180 na 3. No i zobacz, teraz bez problemu możemy policzyć alfę, ponieważ cały ten kąt jest kątem półpełnym, czyli 180 stopni. W takim razie, skoro od 180 odejmiemy 60 oraz 45, to otrzymamy, że alfa musi być równa 75 stopni.